Hejka, hej, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, mamy test. Będzie to test nowości WIBO. Są to najgorętsze nowości, jakie wyszły w ostatnim czasie, bo jest to ta czerwona kolekcja Doll. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak ta kolekcja mi się dzisiaj sprawdzi, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Nie wiem, jak to będzie z testem trwałości, bo mamy już późną godzinę, jest koło godziny 16, więc, albo nawet 17, więc nie wiem, ile uda mi się w tym makijażu pochodzić, ale mam nadzieję, że uda mi się w nim pochodzić na tyle długo, żeby móc Wam ją podsumować i dać znać, jak ona mi się sprawdza bardziej lub mniej. Zaczniemy sobie od brwi. Niestety w tej kolekcji nie ma żadnego produktu do brwi, więc będę musiała zniknąć Wam na chwilkę, zrobić sobie brwi. Nałożę sobie też bazę pod cienie, bo mamy paletę i przejdziemy do testowania produktów do oczu i od tego sobie zaczniemy. Zrobiłam sobie brwi. Jeśli chodzi o moje brwi, dzisiaj to użyłam sobie kredki Brow Ultra Slim od Maybelline w odcieniu, już Wam tutaj mówię, czekajcie. Black Brown, ta kredka, którą Wam polecałam w filmie o Rossmannie. I z żelu dzisiaj wyciągnęłam pierwszy lepszy Max and More z Action. Jakbyście widzieli, możecie sobie na spokojnie brać i myślę, że będzie dla Was satysfakcjonujący. No i teraz przejdźmy do tej palety. Paleta wygląda tak. Co Wam to przypomina? Bo mnie na pierwszy rzut oka przypomina to Eveline Sparkling coś tam. Była to taka pomarańczowo-fioletowa paletka, coś takiego. W środku mamy taki brokacik. Ogólnie kwestia tych opakowań, one są ok. Tutaj co tutaj narzekać, jakby plastikowe. Zaglądamy do środka, mamy paletę, w której znajduje się 4 maty i 5 takich metaliczno-brokatowych odcieni. Wydaje mi się, że te są 2 brokatowe, a te 3 to metaliki. Tak wygląda rozkład tej palety i zobaczymy, czy uda nam się tutaj nią dzisiaj coś stworzyć. Ja sobie na początek użyłam, znaczy użyję, może tak, tego matowego beżu. Widzę, że te cienie mocno się pylą. No i mamy 3 maty i musimy tymi 3 matami zrobić tak naprawdę cały makijaż, więc sięgnę sobie po taki duży puchacz i użyję sobie tego brzoskwiniowego odcienia i nałożę go sobie tutaj w załamanie. Jeśli chodzi o moją bazę na powiekach, to mam po prostu zwykły korektor z Bell. To jest ten Smooth Concealer w odcieniu, już Wam mówię, 01? Tak, najjaśniejszym. Zewnętrzny kącik, załamanie i powyżej zaznaczamy tak naprawdę całą powiekę. Troszkę nie martwiąc się jeszcze o kształt oka, bo to zrobimy później. Dobra, mamy coś takiego. Teraz sięgam po taki dokładniejszy pędzelek i tym dokładniejszym pędzelkiem będę sobie w swoje załamanie wklepywać ten czerwony odcień, który jest dosyć neonowy. Zobaczymy, jak się spisze tutaj na powiece. I podkreślamy załamanie I ciągniemy do zewnętrznego kącika. Dzisiaj robimy taki basic, no bo też cieni mamy dosyć mało. W ogóle mam nowe oświetlenie i nie do końca jeszcze ogarniam, więc jakby coś było tam przyświetlone, to postaram się to ogarnąć na drugi raz. Także nie martwcie się, zostanie to, że tak powiem, naprawione. Okej, mam wrażenie, że ta brzoskwinia mi tutaj zniknęła. W sensie ten cień się roztarł na tyle, że jest praktycznie niewidoczny. Także wracam i rozcieram ku górze. Okej, coś mi się tutaj udało stworzyć. Nie jest to najlepiej wyblendowane na świecie, ale dramatu jakiegoś nie ma. Teraz zobaczymy, jak ten zewnętrzny kącik nam się połączy. Użyję sobie tego brązu i użyję sobie precyzyjnego pędzla z Hulu. To jest pędzelek Hulu P68, mój ulubiony do takich rzeczy. I spróbuję sobie wklepać ten ciepły odcień brązu w zewnętrzny kącik. Okej, on jest takim bordem. Okej, ale wypada dosyć miernie. To bordo. O, hu. Całość nam się tutaj wytrąciła do takiego zera. No, ta paleta to tak Wam powiem, szału nie ma. W sensie te cienie są praktycznie 1 do 1. No się wszystkie wytrącają. Są takie dosyć miałkie, dosyć suche. Uznajmy, że to tak ma wyglądać i że to tak miało być. Trochę mi się osypało na resztę twarzy, ale to jest do przeżycia. Dobra, uznajmy, że to tak miało być, ok? I że to wcale nie jest tak, że te cienie zlały się w jeden kolor i że jestem zachwycona. Okej, dobra, zostawmy już to cieniowanie. Myślę, że zrobimy kreskę i że to ujdzie w tłoku. Teraz przejdźmy do tych świecących odcieni i myślę, że nałożę sobie glitter glue z NYXa i z tej dłoni, takim malutkim pędzelkiem z Hulu również, to jest P124. Zrobię sobie coś ala odcięcie cut crease, ala odcięcie cut crease, ala odcięcie powieki, tyle że właśnie klejem. Jak już glitter glue z NYXa mamy nałożony, coś ala cut crease mamy odcięte, to na spokojnie możemy sobie wklepać te cienie. Na razie zrobię to może palcem i zacznę sobie właśnie od tej czerwieni tutaj, bo ona mi tutaj wydaje się będzie pasować. Ok, to jest taki metaliczny odcień, który generalnie równomiernie się nie rozprowadza. Fantastycznie! Dobra, spróbuję to pędzelkiem jednak wtłoczyć. Pędzelkiem jest lepiej. Pierwszy raz pędzlem coś się nakłada lepiej niż palcem. Teraz wleci może to srebro tutaj z palety z dołu, bo on ma taką fajną konsystencję i to może być naprawdę fajny cień.
Tak, on ma taką konsystencję takiego cienia grubo zmielonego, przepięknie odblaskującego. To jest śliczne. Pierwszy dobry aspekt tej palety. Ja sobie to wtłoczę i postaram się zmieszać ze sobą te dwa odcienie. Tak to na ten moment wygląda. Ten cień faktycznie jest ładny, faktycznie wygląda bardzo ładnie i tak bardzo unikatowo, bo jest to cień, który jest raczej ciężko dostępny w drogerii stacjonarnie. O takiej właśnie mokrej wręcz konsystencji. No w porównaniu do tego cienia, który mam tutaj, to to jest niebo a ziemia. Niebo a ziemia, słuchajcie. Dobra, dołożę sobie jeszcze trochę tego złota tu na środek, żeby zobaczyć. Dobra, uznajmy, że to tak dzisiaj będzie. Czuję się, jakbym się nie umiała malować. Autentycznie się tak czuję, aż mi głupio przed wami. Dobra, teraz użyjemy sobie tego brokatowego eyelinera w kolorze czerwonym, dlatego że chciałabym sobie nim zaznaczyć całe odcięcie górnej powieki. Fajny, cieniutki pędzelek i zobaczymy, jak konsystencja sobie poradzi. Powiem Wam szczerze, że strasznie rzadki ten liner. Dobra, powiedzmy, że to tak powinno być, ale też powiem Wam, że szału nie ma z tym linerem. On jest dosyć rzadki, przez co ma też małe krycie. Trzeba się nim trochę pobawić, żeby uzyskać jakiś tam efekt. Ja sobie zrobię drugie oko. A wyciągnę kreskę, bo tu musi koniecznie pojawić się dzisiaj kreska. I przykleję sobie rzęsy. Jest to, słuchajcie, model rzęs od Wibo. Są to rzęsy, które się nazywają Doll Lashes i wydaje mi się, że mogą wyglądać dosyć dramatycznie, ale mam cichą nadzieję, że chociaż będą wygodne, bo też kosztowały więcej niż Ardell Demi Wispies, a wiecie, że ja te rzęsy kocham i uwielbiam. Także dajcie mi moment, zrobię sobie drugie oko, wyciągnę sobie kreskę, myślę, że zrobię sobie dolną powiekę, przykleję rzęsy i przejdę do Was przetestować resztę produktu. Ok, oczy mamy skończone i czy ja jestem jakaś zachwycona? No nie. Rzęsy mają bardzo sztywny pasek, bardzo trudno było mi je przykleić i za tą cenę na spokojnie możecie iść kupić Ardell Demi Wispies i będziecie dużo bardziej zadowoleni. Jeżeli chodzi o same cienie, to pracowało się z nimi po prostu strasznie. Ja ten makijaż oka dzisiaj robiłam 2,5 godziny, no jak na tak prosty makijaż to jest dramat, słuchajcie. Te matowe cienie zlały się w taką jedną plamę, a nałożyłam wszystkie cztery, zresztą jak widzieliście. Masakra. Jedyne, co mogę dobrego powiedzieć, to o tych dwóch metalicznych cieniach, bo to są takie cienie metaliczne, takie mokre mają wykończenie i one faktycznie są bardzo, bardzo fajne. Natomiast to jest jedyny plus tej palety, jaki mogę Wam tutaj zdradzić. Cała reszta jest po prostu straszna. Teraz nałożymy sobie Highlighting Primer. Jest to baza rozświetlająca, dlatego wróciłam do Was. Postaram się trochę ponosić ten makijaż i przeciągnąć go. Najwyżej dogram Wam już końcówkę z domu. Ale zobaczymy, jak ta baza się sprawdzi. Nałożę ją klasycznie na połowę twarzy. Przepięknie pachnie arbuzem. Bardzo fajnie, bardzo fajny zapach, to mi się podoba.
Przez chwilę się zaczęłam zastanawiać, czy to rozświetlacz, ale nie. Moja twarz też się ostatnio buntuje, także tak to niestety wygląda. Ok, nałożę sobie ją na połowę twarzy, a na drugą połowę nie. Dobra, na razie wyglądam, jakby mi ktoś oczy popodbijał, ale to zaraz się ogarnie. I jak mam opaskę nałożoną, to teraz słuchajcie, nałożę sobie podkład. Podkład, jakiego dzisiaj będę używać, to jest Ultra Satin Foundation z Bell, mój ulubiony, jak wiecie. I uważam, że to jest jeden z lepszych podkładów, jeśli chodzi o Biedronkę. Chociaż one wszystkie mi się całkiem dobrze sprawdzają. On delikatnie ciemnieje, dla mnie to dobrze, bo wpada właśnie w takie bardziej oliwkowe tony, a nie takie jaśniutkie. Teraz też mam zaczerwienienia, więc zrobiło mi się tutaj dosyć ciepło, więc też to wszystko mi przebija, także dołożę sobie jeszcze jedną warstwę cienką i zobaczymy, po której stronie ten podkład będzie nam się tutaj już trzymał lepiej. Po tej stronie rozświetlającej wygląda troszkę bardziej świetliście, mimo tego, że on ogólnie wygląda, ten podkład tak dosyć nawilżająco i świeżo. Nałożę sobie korektor Smooth Bell Concealer i dzisiaj wyjątkowo nałożę sobie puder jeden na całą twarz i zobaczymy, jak mi się sprawdzi. To jest Doll Skin Defi Finish Loose Powder. Transparentny, sypki puder utrwalający z kolagenem morskim, doskonale kamufluje niedoskonałości cery, delikatnie odbija światło, perfekcyjnie sprawdzi się przy konturowaniu twarzy, czyli przy takim mocnym konturingu. Wydaje mi się, że to może być puder zbliżony do Wibo Mood. Nie chcę nic mówić, ale może być to ten sam puder, bo wygląda identycznie. Pachnie też bardzo zbliżenie do tamtego, no ale nie wiem, tamten mi się nie sprawdził, więc <laughs> zobaczymy, jak ten tutaj dzisiaj zadziała. I ja sobie wszystko wklepię dużym pędzelkiem, a pod patrzadła nałożę sobie mniejszym. Ok, też mamy taki syp do wysypywania, takie siteczko, dokładnie identycznie jak w Wibo Mood. I zobaczmy. Wibo Mood mnie bardzo wysuszał, z tego co pamiętam, zapchał mnie też. Także mam nadzieję, że ten już tego nie zrobi. Ok, po tej stronie, gdzie miałam bazę rozświetlającą, zjechał mi podkład z nosa, bo już widzę. Ale to siteczko jest bardzo fajne, bo nie wysypuje się tyle tego produktu, co zazwyczaj. Ok, jest to puder faktycznie rozświetlający, ale bardzo fajnie się połączył z tym podkładem. O ile pod oczami wygląda dosyć suchawo, tak, na całej twarzy z podkładem połączył się naprawdę fajnie i ładnie. Zobaczymy, jak się utrzyma. Na razie ma takie satynowe, mocno rozświetlające wykończenie. Kupiłam sobie też taki puszek do pudru. Co prawda ja go nie używam, bo ja nie wklepuję takimi rzeczami pudru, natomiast on się przydaje właśnie do konturingu na przykład. Także tym puszkiem odetniemy sobie dzisiaj konturowanie. I żeby było tematycznie, wykonturuje się, to jest Beach Cruiser z Wibo. W odcieniu, już Wam mówię, Desert Sand. Takim chłodno-ciepłym, bo ni to chłodny, ni to ciepły odcień. Zaczynam czuć ciągnięcie na twarzy. Patrzę, to ten puder mnie dosyć jednak mocno wybielił. Tak patrzę po swojej szyi, ale zaraz się to ogarnie. Dosyć mocno się tutaj wykonturowałam.
I teraz sobie otworzymy właśnie ten puszek i zobaczymy, jak on sobie tutaj poradzi. O, okej. Także wysypuję sobie tutaj odrobinę tego pudru i tym puszkiem. Okej, faktycznie do konturowania bardzo fajny będzie ten puszek, bo on ma ten ścięty taki boczek, przez co bez problemu możecie sobie tutaj ten policzek odciąć. Okej, bardzo fajny ten puszek. Myślę, że będę go używać, bo do tego sprawdzi się naprawdę nieźle. Teraz mamy tutaj Baked Blusher and Shimmer. Coś takiego, zobaczmy. Jest to duo do konturowania i do rozświetlania. Tak wygląda opakowanie. Całkiem ładnie. Ok, i tak wygląda nasze duo. Mamy pół rozświetlacza, pół różu. Zaczniemy sobie od różu. Nałożę sobie ten róż, nie będę ich mieszać. Najpierw nałożymy róż. Ok, on jest taki naprawdę Barbie. O, ładny ten kolor. Mi się podoba, ja takie róże lubię, natomiast no trzeba lubić, bo to są róże, które są już mocno widoczne, one są takie właśnie barbiowe. On ma delikatny połysk, trzeba faktycznie lubić taki róż. Także mamy taką dziewczęcą <laughs> wersję mnie dzisiaj. I jak widzicie, ja ten róż nakładam dosyć wysoko, bo po prostu tak lubię. To teraz czas na rozświetlacz. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to użyjemy sobie tego, co mam tutaj z drugiej strony i użyję sobie do tego pędzelka Boho Beauty z zmalowaną. To jest ten pędzelek typowy do rozświetlacza i zobaczmy. Okej. Daje ładną taflę nawet, bo to nie ma jakichś mocnych drobinek, to jest raczej tafla, ale nie taka mokra, <laughs> taka bardziej sucha, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Bo ładnie się to świeci, nie mogę powiedzieć, że nie. Odcień jest całkiem fajny, bo do mojej oliwkowej skóry pasuje i nie odcina się jakoś mocno, jak patrzę na wprost, czyli super. Natomiast jest taki bardzo miałki i taki drobno zmielony, ale ładny, ej, ładne to. No, to mi się podoba, to jest fajne. Uuu, spoko, to mi się podoba. No i ostatnią rzecz, jaką tutaj mamy dzisiaj do przetestowania, są to pomadki. Ja mam w dwóch odcieniach. To są pomadki, które wyglądają jak chuda, bo one są obrzucone z zewnątrz brokatem. Natomiast wewnątrz one są chyba klasyczną pomadką i myślę, że ten odcień Rosy dzisiaj będzie mi bardziej pasował i zobaczmy. Tak, to jest pomadka typowo nawilżająca i faktycznie ten brokat już się zaczyna ścierać, także on jest tylko na zewnątrz i taka bardzo, bardzo, bardzo masełkowa. Ja tak sobie, wiecie, niewiele myśląc przejechałam po ustach i poczułam to masełko. Nie wiem, czy nie są zbyt masełkowe, bo mam wrażenie, że ta pomadka będzie wszędzie zaraz.
Razem z zębami. Może się delikatnie rozlewać Wam po kącikach, jak się będziecie nią malować, bo ona od ciepła jest po prostu tak masełkowa, że zaraz Wam się, o widzicie, porozjeżdża po kącikach. Tak wygląda skończony makijaż. No ja nie jestem dzisiaj zadowolona, jak mam być z Wami szczera. Począwszy od tych oczu, które mi nie wyszły, z którymi z cieniami pracowało mi się po prostu strasznie, kończąc na tej pomadce, która jest tak masełkowa i tak nawilżająca, że ona pod wpływem ciepłych ust po prostu się rozjeżdża po kącikach. No nie wiem, co będzie dzisiaj z tego testu, jak mam być szczera. Ja w tym makijażu pochodzę i na pewno dam Wam znać, jak on mi się tutaj utrzymał. Natomiast no ciężko widzę jego losy. Także wrócę do Was za jakieś kilka godzin i dam Wam znać, co polecam kupić, a co nie do końca, ale myślę, już się domyślacie. Ale tak na pocieszenie dla Was stwierdziłam, że zrobię dla Was rozdanie. Mam tutaj kilka produktów z Wibo, których na pewno używać nie będę, bo albo mi się dublują, albo coś. I postanowiłam, że dzisiaj Wam oddam taki boksik na rozdanie. Tutaj mamy paletę ze zmalowanej, 3 matowe cienie, 2 błyski, lakier do paznokci, krem do rąk, cień z Sephory, konturówkę i taką maseczkę z Sephory. Tak wygląda zestaw dla Was. W komentarzu macie napisane, co musicie zrobić, żeby wziąć sobie udział w tym rozdaniu i mam nadzieję, że jak ja Wam, tak Wy mi osłodzicie ten ciężki test w komentarzach. No, a tak to ja już uciekam i widzimy się za chwilę. Witam się z Wami po około 6 godzinach. Ja już dłużej nie wysiedzę, już widzicie, nawet rzęsy zdjęłam, bo jestem tak zmęczona już, że nie dam rady, musicie mi to wybaczyć. Natomiast co ja mogę Wam powiedzieć? Tak wygląda mój podkład na całej twarzy, czyli tak standardowo, nie wyświeciłam się jakoś mocno, nic nie zostało naruszone, mimo że ja się podcierałam, że chodziłam w maseczce i tak dalej. Także nie mogę się do tego pudru przyczepić, będę go jeszcze testować, bo to naprawdę może być fajny puder. Także jeżeli chodzi o mnie, to polecam Wam paletę do konturowania. Ten eyeliner też jest całkiem w porządku, a puder i bazę. I te produkty możecie sobie zakupić i myślę, że będziecie zadowoleni. Z palety do oczu bym zrezygnowała i z tych pomadek też, no bo nie była komfortowa, mocno się rozlewała w kącikach, no co za tym idzie. Teraz przy maseczkach, no to już w ogóle, także pomadkę bym sobie odpuściła, paletę i też, i rzęsy też, bo były bardzo niewygodne w gruncie rzeczy, bardzo takie sztywne, także tak to wygląda. Puszek też był bardzo fajny. Także ja idę montować dla Was ten odcinek.